Nie, proszę, proszę sekundę poczekać, na pewno się znajdą. Już ja się postaram, dobrze? O, poczekaj, poczekaj.
Co?
Po, potrzymaj te talerze, potrzymaj, na sekundę.
No, No, ja...
Dobra,
no zwariowałeś, no to dla pana doktora Szwarca.
Dobra, mała zamianka, sprawa życia i śmierci.
No, No.
Puść mnie! Cholera jasna!
Co?
No i co żeś...
Jak ci mówię, że
No ale to on mnie zabił.
To zapasy
Co on zaczął, zabrał mi ciastko. No i co żeś narobił? No, oddawaj ciastko.
dobra, Dobra,
oddaj!
Wie pani, że ja się już niczemu nie dziwię.
On chyba zwariował.
Dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
O, to nagle się jakoś znalazło, tak?
Udało mi się.
<laughs> No, zjemy. O, tu jest ciastko, to rozumiem.
A jednak awantura pomogła.
Jedz, jedz na zdrowie.
Gdzie Henek?
Nie wiem, proszę pana, nie widziałem go.
To mi go znać, ma klucz od magazynu, ale to ma być balonem. Czy wszystko w porządku?
Henek! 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 Chodź, nie ma nikogo.
Cholera.
Szybciej, no.
Co ty myślisz, gnojku jeden, że ja już wszystko będę za ciebie robił? Gdzieś był?
Po klucze sam mnie pan tam posłał.
Już dawno się znalazł. Szybko, tam na salę.
Dobrze.
Pod okno dwie kawy, pod lustro z hotelu.
Dobrze.
No. Co ty sobie myślisz, gnoj jeden, co?
Ale nie musi mi pan od razu kopać!
Będziesz mi tu jeszcze uwagę zwracał? Zapamiętaj to sobie. Na całe życie. Na całe życie. Który z was, sukinsyny, to zrobił? Który sukinsyn rżnie mnie na kasie?
No. A więc nikt.
Panie Fornalski, czy pan... O, przepraszam.
O. Więc to ty zrobiłeś, tak? Czy ty myślisz, że ja nie wiem, ile razy okradałeś palmiaka? Gdzie jest mój bloczek?
Jaki bloczek?
Mój bloczek na pięćdziesiąt złotych. Wyjmuj wszystko z kieszeni, no. Szybko.
Proszę.
dwadzieścia pięć, sześćdziesiąt. Więcej nie masz?
Nie, to wszystko.
Dobra. Oddasz mi resztę jutro.
Niech go pan nie bije! Niech go pan nie bije! To ja zrobiłem. To ja zrobiłem.
Ty? To przecież ty jesteś na to za głupi. Ale jak to koniecznie chcesz, to masz! Masz, masz, masz! Masz! Uspokój się! Zwariowałeś!
Chodź tu.
To byłeś to.
Ja od razu myślałem, że to ty. Tylko czekałem, kiedy to powiesz. No i w porządku.
Heniek, ale chyba nie zostawisz tego tak, że to ty, co?
A czemu nie? Wszystko w porządku, wszystko. Oddasz mi te dwie dychy i nie ma sprawy.
No.
To jest tylko, no nie martw się, ty. To nie jest syfilis. To jest normalny tryb, tak. No schowaj. Od kogoś to złapał, ha?
Nie powiem.
Ha? Od kogoś to złapał?
Nie mogę powiedzieć.
Już ja się dowiem od kogo. Tak, panowie. Jeden ma, drugi miał, a jeszcze inny będzie miał. I takie jest życie.
Od kogo? Co? A niech ją nagła.
Heniek, przyniosłem ci pieniądze.
Ja ją zabiję. Ja ją zabiję!
Kawa na piątkę, talerze pod lustra. A to dla barona Humaniewskiego. Weź mu, wybierz tam jakieś ciasto.
Dobrze.
No co się gapisz? Na dwójkę!
No, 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 no.
Służę uprzejmie, panie baronie.
Ty jesteś chyba tu nowy, prawda?
Tak, panie baronie.
Jak się nazywasz?
Boryczko, panie baronie.
A dalej?
Roman Boryczko, panie baronie.
To pewnie wolają na ciebie Romek.
Tak, panie baronie.
Tak. Co byś mi, Romku, polecił?
Może któryś z tych ciastek, panie baronie. A może tort orzechowy? Jest bardzo dobry.
Bardzo dobry. No to mi go daj.
Proszę bardzo. Czy podać do niego kawę, czy może wodę mineralną?
Wodę mineralną? Dobrze, masz rację. Mineralną.
Bardzo proszę.
Romek, dawaj.
Jedną mineralną, proszę.
No i co pan baron, zaprosił cię na górę?
Na górę?
Aha. Trzy piwa.
Już się robi.
Baby to on jeszcze nie miał.
Mm-hmm. Tu potrzebna jest kobieta. I to jeszcze dziś.
Moglibyście go gdzieś wyciągnąć.
Ja nie mogę, mam za tydzień egzamin, muszę się uczyć.
Tylko ty? A on nie?
Romek dopiero w styczniu, nie ma jeszcze osiemnastu lat.
Aha.
Nie było tu Fornala?
Nie wiem.
Heniek, nie widziałeś Fornalskiego?
Daj te półlitrowe.
Przecież mówiłem ci, żebyś siedziała w kasie, no po co ci? Gówniarza rośnie na kasie.
No wie pani, niby człowiek nie chce, a jednak musi.
Panie Staszku.
Panno Michalino, zostawiłem tu bloczek na dwa koniaki. No co się gapisz jak ciele namalowane wrota?
Panie Fornalski, goście na dwójce chcą płacić.
Trzy piwa, proszę.
Flaszkę Barcaka.
Staszek, słuchaj, a, a nie możemy od nich czegoś podłapać, wiesz?
Właśnie, że tu nie. One chodzą na kontrolę, z nimi nie masz się czego bać.
A.
Chodź. No chodź. Panie, moja dla pana. Jest suma do przyjemnego stracenia. Z kolegą. trzynaście. Złotych trzynaście. Mam z kolegą. No, szesnaście.
No właśnie, właśnie, właśnie. Spokojnie, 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 bez, nie, bez żadnego romantyzmu, wiesz do mnie.
No do roboty.
Od razu, wiesz, dwa, trzy słowa, tak. No już, nie rób wstydu. Tak.
Mamy porządną kolację?
Dobra, też kiedyś zaczynałem.
No.
Szukaj, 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 miłość kosztuje.
No co jest?
Dobra, no idziemy, no już daj spokój. No, trzymaj.